Hej, witajcie na kanale Maja i Toca. Dzisiaj sobie pogramy w Toca Boca. Um, sorki, że nie odebraliśmy prezentu w piątek. Po prostu nie miałam czasu, ale sobie dzisiaj odbierzemy prezent. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego. Dobra, idziemy na pocztę. Więc zaczynamy! Dobra, jesteśmy na poczcie. Bierzemy numerek, który pewnie już dziesiąty. Zgadłam! Nie patrzyłam na te, te znaczki. Dobra, dziesiąty numerek. Okej, więc... Ej, wszystkie numerki już? Ej, to chyba będę musiała własne zrobić na jakichś kartkach czy coś, nie wiem. Dobra, odbieramy prezent, ale to już w domu odbierzemy. Szkoda, że tylko jeden. No trudno. Mm, dobra. Yy, już będziemy powoli świątecznie się tutaj zgłaszać. E, u, choinka już. Serio, ja uwielbiam święta, po prostu jest taki ten klimat. I w ogóle, więc chodźmy już do domu. O, kto to? A. Cześć, cześć. A co ty masz? A, prezent. E, otworzymy? Wiesz, ja teraz nie mam czasu, e, czasu z tatą, bo tata mi tam będzie w czymś pomagał, chociaż nie wiem w czym, ale e, coś tam będzie mi pomagał. Aha, okej. To zawołaj go tylko. Mama cię woła. Co? Po co? No chodź, nie chcę mi się otwierać prezentu. Yy, a mi się chce. No trudno. <laughs> Dobra, ale fajny ten kameleon jest. Wiecie co? Ja go wsadzę gdzieś. O tu. Tu będzie miał swoją klatę, klatkę. Więc otwieramy! Co to jest? Yy, co? O co kaman? Yy, nie wiem. To jest na mnie? Ej, co to jest? Ładnie w tym wyglądam, czy to bardziej dla chłopaka? Czy to może jeszcze... Nie, nie możesz tego założyć? Nie wiem, o co kaman, ale... Ojeju! Eee, więc... U, jak ty wyglądasz? Eee, a ty, mama? Też nie, nie, nie. Dobra, jeżeli podobał Wam się odcinek, to pamiętajcie, pamiętajcie o subskrypcji, łapkach w górę i dzwoneczku. To widzimy się w kolejnym odcinku.